Cześć, jestem Ewa z Pomysłowej Pracowni, w której oferujemy naszym klientom znakowanie odzieży, również metodą haftu komputerowego. Tamborka są to takie tamborki magnetyczne, możecie zamówić na... To jest taki klasyczny tambor. W tamborkach klasycznych jest dość ciężko ustalić tą taką właściwą pozycję. Korygujecie sobie tutaj tym pokrętełkiem, bo to musi być dobrze zapięte. Tutaj te części są delikatnie takie, popatrzcie, ruchome. Nie można tego za bardzo przykręcić, bo wtedy zostaną po hafcie zostaną wam takie brzydkie ślady, które teoretycznie da się usunąć gdzieś tam parownicą, w którym to jest marker taki do odzieży, który <clears throat> zostawia nam taki delikatny ślad, tutaj go widzicie, pozwala nam to wypozycjonować. Mamy tamborek magnetyczny. Część to jest magnetyczny, to są bardzo silne magnesy, zobaczcie. Bardzo silne. E, tego nawet, o, trzeba, to jest fajnej, fajnie wykonane, fajnej jakości, więc przy takiej delikatnej tkaninie nie macie problemu. I teraz tak, pozycjonujecie sobie go tu, standardowo dajemy sobie stabilizatorek, powiedzmy mniej więcej, ja sobie jeszcze sprawdzę, czy on tam jest w dobrym miejscu. I teraz bierzecie sobie tą drugą część i patrzcie. Macie idealnie napięty materiał, tu nic nie trzeba poprawić. Jest pięknie wszystko tutaj napięte. Muszę trochę napiąć, ale tu nie ma żadnych śladów, to jest lekkie takie tylko zagięcie, ale tu nie ma żadnych takich. Przyniosę jeszcze hydrofolię i pokażę Wam w całości, jak ładnie można napiąć również hydrofolię do takich tkanin, nie do koszulek, ale do takich tkanin, które są włosowate, które mają dużo na przykład poduszki. Bierzemy sobie drugi i patrzcie. Cyk. Gotowe. Gotowe. Po prostu. Także ja polecam serdecznie. Jeżeli macie standardowo ustawioną maszynę, tak jak ja mam, to tych tamborków nie będziecie mieli wgrane w program. Robimy sobie obrys. Czy nam się mieści? Ok. No i puszczamy maszynę. Jak widzicie, wszystko ładnie pasuje. Maszyna pracuje. Chyba tyle. Serdecznie polecam.